Witajcie, nazywam się Monika Kołodyńska-Lewandowska i jestem brafiterką. Zapraszam Was do zapoznania się z poradnikiem dotyczącym doboru strojów kąpielowych do Waszych sylwetek. Wielkimi krokami zbliża się lato, a co za tym idzie, wychodzimy na plażę, zdejmujemy e, ciuchy i odsłaniamy więcej ciała. Pamiętajcie, że jest kilka sposobów na to, aby lepiej wyglądać w stroju kąpielowym. Przede wszystkim musicie być świadome swojej sylwetki, swoich atutów i mankamentów, które chciałybyście e, ukryć. Druga sprawa, strojem kąpielowym, e, fakturą, kolorami możecie także wymodelować sobie proporcje swojej sylwetki, co jest bardzo ważne, aby wyglądać na plaży jak milion dolarów. Nasza modelka Ludwika ma na sobie model marki Reina Olga, który jest modelem jednoczęściowym, ale wygląda troszeczkę i sprawia wrażenie, jakby był strojem dwuczęściowym, ponieważ posiada majtki z troszkę wyższym stanem, który fajnie e, ukrywa pewne niedoskonałości, jeśli takowe istnieją. Bandażowa góra, która super sprawdza się e, przy mniejszym i średnim i większym także, myślę, biuście. E, wiązanie z tyłu sprawia, że same decydujemy o tym, jak bardzo chcemy wyeksponować biust. Jeśli podwiążemy się mocniej, wówczas biust będzie bardziej zebrany do środka. Tak samo tymi bandażami regulujemy moment, w którym chcemy, do którego chcemy odsłonić swoje piersi. No i plecy. Nie mogłabym zapomnieć o dekolcie na plecach, który przepięknie eksponuje ciało, no i sprawia, że możemy zdobyć super opalenizną. Kolejna propozycja jest także marki Reina Olga. Strój jednoczęściowy kąpielowy, który skupia się na wyeksponowaniu talii. Oznacza to, że bardzo fajnie sprawdzi się na sylwetce typu klepsydra, czyli zaznaczamy talię. Materiał tego stroju kąpielowego wykonany jest z elastycznej dzianiny, dzięki czemu nie mamy podziału na rozmiary S, M, L. Strój produkowany jest w rozmiarze one size. Model ten pięknie eksponuje linię dekoltu. Jeśli chodzi o plecy, wyglądają one tak, jakbyśmy miały na sobie dwuczęściowy strój kąpielowy, choć tak naprawdę jest to jednoczęściowy. Kolejna propozycja to australijska marka Camilla i jej jednoczęściowy strój kąpielowy. Dzięki nisko zabudowanemu mostkowi, tak zwanemu dekoltowi typu plunge, biust pięknie jest zebrany do środka i wyeksponowana linia dekoltu. Dodatkowo umieszczona wewnątrz fiszbina, która okala biust u podstawy piersi, Sprawia także, że piersi są jeszcze ładniej zebrane. Kolejnym atutem tego stroju jest wzornictwo i printy, których nie znajdziecie w żadnej innej marce, ponieważ printy te są produkowane wyłącznie na zamówienie marki Camilla. A zdobienia stroju kryształami Swarovskiego sprawią, że super odbija się światło i nasza opalenizna jest jeszcze bardziej wyeksponowana. Skoro omówiłyśmy już stroje jednoczęściowe, to teraz pora na bikini, czyli kostium dwuczęściowy. Bardzo ważne jest, aby dopasowywać sobie kostium dwuczęściowy do swojej sylwetki, do proporcji tej sylwetki. Dlatego korzystajcie, dziewczyny, z doboru biustonosza dopasowanego do Waszych kształtów i tak samo majtek. Nie musicie kupować e, bikini w jednym rozmiarze. Jeśli jesteście troszkę pełniejsze u góry, a mniejsze na dole, albo na odwrót, zawsze możecie skorzystać z wyboru rozmiaru dopasowanego do Was. I taką możliwość znajdziecie w salonach Moliera dwa oraz na stronie internetowej moliera dwa kropka com. Kolejna propozycja jest marki Delmar. Stroje kąpielowe tej marki są ręcznie tworzone w Ameryce Łacińskiej. Biustonosz o kroju bandu. Bandu inaczej oznacza opaskę. Jest takie powiedzenie, że krój bandu układa biust jak jabłuszka w koszyczku i coś w tym jest, ponieważ on zbiera piersi od dołu do góry i tworząc u góry właśnie efektowny dekolt. Dodatkowo wsparcie pod piersią sprawia, że piersi są jeszcze ładniej wyeksponowane u góry. Strój ten jest wiązany na szyi, ale w bardzo łatwy sposób możemy go rozwiązać i sprawić, że opalamy się bez ramionczek. Dzięki temu pozbędziemy się śladów opalenizny, której chyba żadna z nas nie lubi. Detale boho w tym stroju nie tylko pełnią funkcję ozdobną, ale także dzięki nim możemy wyregulować sobie rozmiar majtek. Propozycja marki Camilla to dwuczęściowy strój kąpielowy, gdzie biustonosz jest w typie hiszpanki. Model ten idealnie sprawdzi się, kiedy chciałbyśmy optycznie powiększyć sobie biust, albo jeśli mamy ramiona węższe od naszych bioder. Wówczas te falbany e, fajnie sprawiają, że nasza sylwetka jest wymodelowana. Majtki. Klasyk nad klasykami. Wysokie majtki super modelują naszą sylwetkę i sprawiają, że talia jest bardziej wyeksponowana i zaznaczona. Z wyższymi majtkami pamiętajcie, aby kończyły się one w najwęższym punkcie waszego ciała. Wtedy będą wyglądały najlepiej. W salonach Moliera dwa znajdziecie także amerykańską markę Beach Bunny. Marka Beach Bunny posiada szeroką gamę rozmiarową Biustonoszy oraz różne kroje, także będziecie w stanie dopasować je do własnych wymagań. Klasyczne bikini. Niech Was nie zwiedzie nazwa klasyczne, ponieważ po pierwsze trójkątne miseczki stanowią idealną i subtelną oprawę Waszego dekoltu. Biustonosz ten, w zależności od Waszych wymagań, dopasuje się do Waszego biustu. Jeśli macie mniejsze piersi i chciałybyście je bardziej wyeksponować, macie możliwość włożenia wkładki wewnątrz biustonosza, aby biust i dekolt został bardziej wyeksponowany. Przy większych rozmiarach biustu wkładki absolutnie nie są potrzebne, ponieważ krój ten idealnie pozwoli Wam wymodelować biust i sprawi, że dekolt wygląda atrakcyjnie i seksownie. Marka Beach Bunny słynie z bogatych zdobień, które w przypadku tego modelu połączyły miseczkę z ramionczkiem. Ramionczko pełni tutaj rolę nie tylko ozdobną, ale także pełni funkcję modelowania biustu. Jeśli naciągniemy je bardziej, sprawimy, że nasz biust będzie jeszcze ładniej wyeksponowany. Prócz pięknych zdobień w majtkach znajdziemy także modelowanie pośladków. Takie marszczenia umieszczone w tylnej części majtek sprawią, że nasze pośladki wyglądają seksownie i apetycznie. Kolejna propozycja to połączenie dwóch krojów biustonoszy. Pierwszy, biustonosz o kroju plunge, który pięknie zbiera biust do środka i gwarantuje seksowny dekolt oraz przedłużony pas obwodu, czyli półgorset, wiązany z tyłu, którego obwód dopasowujecie tym oto wiązaniem, dostosowując do swoich wymiarów. Dzięki subtelnemu odkryciu miseczki, która nie dochodzi do końca fiszbiny, biust dodatkowo jest super zebrany i wygląda bardzo atrakcyjnie. Natomiast pas obwodu jest ręcznie szydełkowany, co dodatkowo podbija jego atrakcyjność. A teraz bestseller w salonach Moliera dwa. Reina Olga i jej sportowa elegancja. Strój kąpielowy wykonany jest z elastycznego materiału, dzięki czemu super dopasowuje się do Waszych kształtów. Reina Olga to kolejna marka dostępna na wyłączność w salonach Moliera dwa. Dostaniecie ją zarówno stacjonarnie, jak zakupicie na stronie moliera dwa kropka com. Mam nadzieję, że nasze porady okazały się dla Was przydatne i że wykorzystacie je podczas zbliżającego się sezonu wakacyjnego. Życzę Wam udanego urlopu, udanego wypoczynku i zapraszam serdecznie do salonów Moliera dwa oraz na stronę moliera dwa kropka com.